Tak, moi drodzy, i tym właśnie jakże pięknym akcentem przez Mavericka witam was w kolejnym odcinku z gry serii Rocket League. Jak już się <laughs> przedstawił Maverick, jest ze mną właśnie on, a ja już odpalam <laughs> pierwszą grę rankingową.
Co? Co to było?
Więc tak.
O, czekaj, może ty. Ja to za, za, załatwiałem potrzebę.
<laughs> To możesz się już przywitać tak oficjalnie, jeśli chcesz.
No cześć, hej, witajcie.
<laughs>
To była moja trąbka. Uczę się grać.
Tak jest. <clears throat> Dobrze, moi drodzy, pierwszy meczyk przed nami. Oczywiście rankingowo, wszystko się zgadza. Ranga diamentu cały czas jest. Jeszcze nie spadłem do platynu.
Jaka?
Do platyny. No diament trzy, ale dywizja chyba druga.
Ale ja... Ja nigdy nie miałem diamentów, dopóki z tobą nie grałem.
Przecież masz diament. A.
Dopóki z tobą nie grałem.
No widzisz.
Tak to miałem zawsze platynę.
Ale sam.
Nie, bo on ma boosta.
Wrzucę to jakoś śmiesznie.
Ojeje.
Nie, zgarnął to. Spróbuję. Pa, chłop na razie wszystko dobrze zgarnia.
Kupię nam czas. O, ten drugi mniej. O!
Ronaldo! Chyba za lekko trochę. A nie, nawet nie.
To, to była podpucha.
Jaka gwiazdka. Masz tą samą gwiazdkę, tylko masz fioletową.
No. No, słuchaj.
No tak, taką...
Wydało się na tą grę, nie? <laughs>
Ja nie. O, nie licząc czasu.
Tak. Nie licząc czasu i nerwów.
Oj.
Też nie... Oj. Też nie wydałem na tą grę za dużo.
Ale coś tam.
Nie wiem za, nie wiem za ile ją kupiłem. Może za pięćdziesiąt złotych, jak mówiłem?
Oj!
Oj!
Mm.
No latać oni potrafią, ale...
Ale <laughs> jeździć już niezbyt. Po, po prostu widać, kto ma prawo jazdy, a kto nie.
Gorzej z defense. Myślę, że tak. Myślę, że na pewno o to chodzi.
Tak. Jak byłem mniejszy i było się w wesołym miasteczku, mogę sprzedać taką ciekawostkę z mojego życia.
No, miasteczku.
Jak się jeździło na tych samochodzikach, co się roz... te zbijało się, nie?
Kurde.
Z innymi. To jak, <laughs> jak wjeżdżałem w, kogo, w ludzi, bo myślałem, że na tym to polega, to no to mi...
No. To miałeś frajdę. <laughs> Na tym to polega.
No w końcu taka nazwa, nie? To mi ktoś powiedział, ej, nie wjeżdżaj tak często w ludzi, <laughs> bo się denerwują. To ja powiedziałem, no dobra, to będę se jeździł. I mi się jeździło tak, że wymijałem każdego i nikt nie umiał mnie trafić. I później mi powiedzieli, że jak dobrze idzie ci w takich grach, to ciężko będziesz miał z prawem jazdy.
<laughs>
O, wybił to.
Po prostu będziesz dobry w Rocket League.
Jestem za dobry.
I tyle, no.
O ja pierdzielę. Dobrze, że mam dobrego bramkarza.
<laughs> Po prostu spodziewałem się takiej sytuacji.
Dobrze, bo już przegraliśmy razem tyle, że <laughs> wypadałoby.
<laughs> Mam nadzieję, że to nie będzie kolejny odcinek. Jesteśmy dziadami.
Nie wiem, ale wiem tyle, że mnie wybili.
Tak. O! Dobre to było.
No ja nie zdążyłem już niestety. No jesteśmy dziadami, no.
No. Ten odcineczek od robienia go, yy, to kiedy on będzie tak naprawdę dodany, jeśli można wiedzieć? Jak my go robimy teraz w tym czasie, to za
Półtora tygodnia, coś takiego?
półtora tygodnia, tak?
Mhm.
Mhm.
Bo ja tam mam jeszcze kilka... Bo jak nagrywaliśmy ostatnio C S A, to to jest ostatni film razem bodajże, a tak to mam jeszcze chyba trzy, trzy solo Rocket League.
Mhm. Bo chciałem... O kurde! Bym przyfanzolił. Bo chciałem powiedzieć... Chciałem powiedzieć, że no za półtora tygodnia to może już się pojawi live, bo mieliśmy robić dziadów na live'ie, na żywo.
No, no będą już wcześniej na pewno.
Tak.
Więc możemy, możemy po prostu przypomnieć, tylko jeszcze nie wiemy, czy YouTube, czy Twitch u mnie, więc...
Tak. Mhm.
Więc jak będę wiedział, to napiszę w <laughs> komentarzu albo w opisie, więc zerkajcie.
O właśnie, i też napisz, napiszcie chętnie w komentarzu, czy podoba wam się, czy chcielibyście dziadów na żywo, nie?
A jak są, to czy wam się podobają?
To by było... Czy wam się podobają, no.
<clears throat> Dobrze jest, tylko że ja nie mam turbo.
Kurczę.
Zbyt wiele. Wow, ale się zabrał. Jedź sam tak to.
O!
No prawie lobnął.
Nie, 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 nie. Wszystko było perfekt. Masz, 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 masz.
Mam, mam. Do boku zbiję.
Bo nie miałem co zrobić wtedy, wiesz?
Luzik. Oj.
Oj, kłopotę Najmana.
O, wybity. Nie! Akurat ten, który został wybity.
Nie, idealnie.
No nie, zblokowali.
Dobrą ci dałem, kurde, taką ciętą.
Oni też ci dobrą dali. O, jeszcze raz. Jeszcze sam, sam. Ronaldinho. Gol!
Yeah. Mamy to.
Dobra, uspokoiliśmy wynik.
Bo oni wyszli z taką kontrą, że ja pierdzielę.
Że nie wyszli. <laughs> Zatrzymali się na środku boiska. Tam jeden ziomek ewidentnie nie gra.
Nie no, może coś gra, no. A, rzeczywiście.
<laughs>
Myślałem, że to nasza tabela.
Nie. E, turbo ci się nie zebrało. O Jezus, ale on jest mocarny. Już myślałem, że... Z...
<laughs> Patrz na powtórkę.
Ja, chci... ja chciałem tego chłopa rozwalać, bo już myślałem, że ci to wybije jakoś, ty, patrz.
Nie, patrz, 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 patrz.
No wiem, nabiłeś go. Będzie jako samobój.
O.
Oj.
O.
No i koniec challenge'u. To co, widzimy się w drugim meczu, moi drodzy.
Ajajaj. Myślę, że tak.
No i drugi meczyk przed nami. Ehm, jeśli chcecie wiedzieć, jaki był poziom rangowy, był, powiem tak, był poziom rangowy bliżej Mavericka niż y, mojemu.
Mistrzowie.
Tak. Dlatego...
Mistrzowie o goldach tak naprawdę.
Znaczy jeden miał gola, ten co miał czterdzieści punktów, więc...
Oj, nie, nie leci, nie leci.
Halo, where's obrona?
No kurde, wracałem.
Ale chodzi o to, że czemu nie dostałem <laughs> obrony? Bo ja to blokowałem przecież.
Aha.
O to mi chodziło.
To już będzie ciężki orzech do zgryzienia chyba.
Osesek. Tak zwany. Ależ on to robi. Proszę państwa.
A? No brakło trochę, brakło.
Oj, nie w tą stronę.
Ale już trochę się poduczyłem i od tych pierwszych odcinków.
Oj, o.
Oj, oj, oj.
Myślałem, że zdążę, ale zauważyłem, że on już nawrócił.
Mogłem lepiej.
<clears throat> I nie jechałem.
Mm. Od tych pierwszych odcinków już się faj, faj, fajnie nauczyłem już się grać od tych pierwszych odcinków, już lepiej gram.
Akurat w kozioł poszło. Ciekawe, jak będzie na live'ach.
Na live'ach?
No.
Na live'ach to kogoś zaproszę, jakiegoś progamera i ja tylko będę komentował.
<laughs> Spectator bot. Ty. Myślałem, że tamten leci, bo słyszałem samochodzik.
To ja. <laughs>
Nie, ale tamtego z lewej też. Nie leci w bramę, ale uważaj.
Mogłem lepiej. O!
To oni też mogli lepiej. Turbo się skończyło. Ale poszła wrzutka, trochę za daleko, ale...
Oj.
Może coś nie coś potrafisz.
Przepraszam.
<laughs>
Ja cię kręcę! Zbili mnie.
Eee.
Łachudry jedne.
Nieładnie.
<laughs>
Mavericka bić. Ale to wziął.
Aj no, zdąży, no niestety zdąży.
Dobre ustawianie się.
Ale dobrze, że, dobrze, że jadą za sobą.
No nie, słupek akurat.
Nie! Ja pierdzielę! Jak można tak przestrzelić?
Nie wiem, no ale mi się zdarza często, więc luz.
Nie mam boosta.
O, dobrze, że to wziąłeś. O, masz boosta.
Dzięki.
<laughs> Masz to.
O kurde!
W sumie nie wiem, jak tam się to skończyło.
Ale o co chodzi?
No, kto przebił, ty czy on? W sensie, kto wygrał piłkę? No pa, przebił to ten bez turbo praktycznie.
O nie!
Dałem jakąś... Aha. Nie wiedziałem, że już tam był.
Hmm.
A, nie zdążyłem.
Ja pierdzielę, myślałem, że sam się nabijesz na to.
No właśnie taki był plan, ale nie zdążyłem.
Jak pro gamer.
Plogamely. Coś nieco potrafię. Wybij jak możesz.
To byle jak mogę niestety.
Ważne, żeby było.
Jedziesz?
No.
Gość, blisko.
O, wybił. Chciałem powiedzieć, chciałem krzyczeć wrzuta.
O ja.
Oj, oj, o.
Nie spodziewałem się tak, że tak minie. Taką ciętą piłkę.
Oni też nie. Masz to. Tak jest.
Mam.
To też masz.
O cholera!
Dośrodkowanie w pole karne.
Zmieniłem ciężar gry, a nie.
Oj, oj, oj. Nabiłem go na tą wrzutę jego. Teraz to masz. Tak jest. Jazda, jazda, jazda.
Musisz być.
Gdzieś tam stoję, no.
Ajajaj! Troszeczkę więcej mocy mogłem dodać. To fakt. Minuta trzydzieści. Nie jest za kolorowo.
<clears throat> No na pewno jest wyższy poziom niż wcześniej, no.
Bez wątpienia. Hm.
Broni? Nie, słupek. Dobitka.
Nie! Co ja zrobiłem?
Spróbuję. O. Ależ błąd bramkarza!
Jezus Maria!
Gol! Ależ to wykończył!
Dobrze, że se to dobił. Dobrze, że se dobił.
<laughs> Ale patrz, błąd, jaki, popatrzcie jaki błąd bramkarza, moi drodzy.
Kurde.
Przebił to na do poprzeczkę, ależ wykończenie! Chłop się zabrał jak rasowy napadzior. Widać, że to jest ten napastnik u nich.
No. A może po prostu też mu zablokowałem drogę?
No to też, <laughs> ale wiesz jak jest.
Bez nitra.
Próbujemy.
Mnie nie ma.
No to próbuję. Ja jakoś tam wracam środkiem jak coś. Leci w bramę?
O, to jest gol.
Aha.
Ja pierdzielę.
Tam i Abraham. Chyba się zrewanżował za wykończenie <laughs> do własnej bramki, co?
No chyba tak.
No tak trochę no chance'a miałem teraz. Powiem ci tak, brakuje ci do szczęścia tylko bramki, tyle ci powiem.
Ajaj, wybacz. O kurde! Co ja odpierdalam, ty?
<laughs> Nie wiem. Nie widzę aż tak.
Chciałem prosty strzał. Ja nie strzelam.
Zdarza się. Ej, wybiło mnie chłop, chłopie, ty no. Nie mam turbo, ale może coś tego, nie, jednak nie.
Kurczę. Abyś to posłał do przodu, to byłaby jeszcze szansa.
To by było fajne, ale wiesz, ciężko bez turbo. O! O!
Poślę do przodu.
Nie mam boosta.
Posłałem do przodu.
Nie mam boosta.
Nie.
Nie!
Chłop tego nie trafił, ja się tego nie spodziewałem. No nie wierzę. Przez takie coś przegrać mecz.
Nie, jeszcze to podbił.
No nie.
Kurde!
A miałbym fajną indywidualną akcję, ale nie. Chłop nie trafił w piłkę i to go uratowało. Powiedz mi, co o tym sądzisz?
Ja sądzę, że trzeba to przy, przy, przypieczętować meczem o wszystko, czyli trzecim.
Tak.
Zapraszamy po przerwie.
Ah, the last one on this episode. O, good luck, have fun.
G dwa Esports.
G dwa? Piła do ciebie.
Mhm.
<laughs> Myślałem, że ładujesz, tak się zebrałeś. Oj.
O kurde. Co oni tu będą grać, ty?
Nic na razie. A jednak coś będą grać.
Ja pierdzielę. Ja nie wiedziałem, nie spodziewałem się, że z miejsca w ten sposób uderzę.
W sensie on nie był aż tak z miejsca.
No metr się ruszył, no.
No to zawsze coś, nie?
O kurde.
Dawaj. Twoja piła. Niszczysz go tam.
No i super. I ma boosta, i ma przewagę, a ja nie mam nic po tej stronie.
<clears throat> Wezmę. Jakby to leciało w bramę, to by było S-sunia, byczku. O!
Nie, zdąży. P jeden.
Ja nie mam turbo, już mam. Beautiful. Wezmę. Ja już się nie zabiorę niestety. Oj, oj.
Ale beznadziejnie.
Dobra, nie trafił. Teraz, uważaj! <gasps> What an interception! Dobra, zostaw.
Masz, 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 masz. Dobra. Kurde, co ja robię?
Lobikiem ich. Taki mi turbo. No nie!
No, nie, ostatniej chwili zauważyłem.
Knopusz is on save the day.
O, całe szczęście. Patrzyłem na telefon, bo mi przyszło powiadomienie z kanału Knopusz.
Zapraszam bardzo. A nie, czekaj, to już jesteście. Ale nigdy się tak nie spiąłem, żeby być szybszym. Tyle ci powiem.
Nawet, nawet do sklepu.
No. Nawet na toalecie się tak nie spiąłem.
Kurde.
Wezmę. Bierzesz. Oj, oj.
O, to jest gówna, nie.
Wezmę może.
Joj.
Jan strzał.
Dobra, zbiłem to jakoś tam do boku. O kurde, ale nie ma turbo z mojej strony w ogóle.
Mhm.
Oj, okej. Nie ma turbo, o już jest. Ale po ziemi beznadziejne uderzenie poszło. Wezmę jeszcze raz. Jednak nie, bo on wziął... <gasps> Maverick!
Ach, Jezus. Ja pierdzielę!
Gol! Ależ okienko.
Chłopie.
Ja już leciałem, nie?
Dupą. Dupą bakiem to zgarnąłem. Byle że weszło. Patrz, po, poza zarys bramki.
Ja nie wiedziałem, czy to leci na poprzeczkę, czy na słupek, więc leciałem, nie?
To było tak na ostatnim skończone, no nie.
Lecisz, mój drogi.
Au się, kurwa. Się podrapałem własnym paznokciem. Ja pierdzielę. Co się dzieje?
Teraz się wytłumaczyć, co się stało.
Trzeba, nie wiem. Trzeba przypiłować. Trochę. Sie siekierą.
<laughs> The forest.
The Forest, dokładnie.
In real life. Aha, chłop mnie rozwalił, nie będąc na tym przyspieszeniu.
Masz piłę.
Ty teraz ma. Oh.
Why you do this?
Cause emotions. Emotional damage.
Emotional damage.
Nie mam turbo.
Brrr. Ja też!
Rrrr.
Właśnie się skończyło. Masz. Masz!
Mam, mam to.
Masz! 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 Tak jest.
Mm.
Brawo.
Dobre podanie poszło.
Chyba z ich strony.
No, podanie to podanie, tak. Ty strzelasz w okienko, ja w prawy dolny. Mogę jechać teraz.
Mhm. Dobra, proszę bardzo. Zapragnąłeś sławy? Nie ma problemu. O!
Nie no, został na bramce. Oddali ten. Środek gry. Nie ma.
Odbijesz i jest twoje.
<laughs> Obronił. Oj.
Wypchal mnie. Wy... A!
Ale beznadzieja.
Nic się nie dzieje. No nie, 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 nie.
Aha, tu przeszło. Bierz, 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 jedź, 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 jedź.
Hehehe.
Już trochę się wystraszyłem.
Nie widzę.
Mam pingi teraz, nie wiem czemu.
Tak?
No. A tamten też nagle dostał pingów, nie wiem czy widzisz. sto dwanaście. <clears throat> Dobrze, że się zabrałeś, bo...
A rzeczywiście. Na sto dwanaście to niech dzwonią, kurwa.
Aha. Okej. Okay.
Potrzebują pomocy po takiej, kurde, deklasacji. Tyle powiem.
Ja chciałem powiedzieć, że dobrze, że się zabrałeś, bo akurat pingi złapałem, to by było śmiesznie się zabierać. Będzie strzał, broń to.
No.
S-points.
Czekam, czekam na imponującą.
Oj, myślałem, że ty jesteś z tyłu. Dobra, nie trafił. Teraz może to wlecieć do bramki. Ależ to zrobił!
Co jest? Do kogo?
To Mavericka.
Teraz wyjazd! Polska Husaria!
Aha, chłop chciał w drugą stronę i mu nie wyszło.
Nie wiem, czy jego zlagowało, czy co?
Nie, chciał w drugą stronę i uderzył w drugą. Nie wiem, czy to był lag, czy nie.
O cholera!
Oj.
Ale puścił kreta.
Polska husaria się rozpędziła za bardzo.
No bo to temu. Pod koniami przeszedł.
<laughs> Nawet obok.
Obok i pod. To tak to go nie sięgnę.
<laughs> Za długi koń.
Dokładnie.
Ale piła.
Oj, oj! O!
Widzisz? Idealne rozegranie, moi drodzy.
Polska husaria. Tyle mam do powiedzenia.
To jest.
No przecież to było to po prostu, no po prostu nie, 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 nie. No tak.
Teraz ty lecisz.
Wiesz co, tak to ja mogę kończyć odcinki.
O, jeszcze jest koniec, jeszcze trzydzieści pięć sekund. Tego meczu.
Tak, dlatego zostawcie śmiało lajka w górę po tym, co zrobiliśmy dla was.
Wezmę.
I subskrypcję, jeśli jeszcze nie macie. A jak macie, to super!
Mm.
Bo Knopusz się rozpędza. Chyba daliście lajka. Bardzo się cieszę.
No ja mam nadzieję.
Bo strzelił bramkę.
Oj, opuszcza grę, to chyba już po meczu, moi drodzy.
O nie.
Tak jest, po meczu.
To niestety.
Miał być trzydzieści pięć sekund, minęło siedem i już wygraliśmy.
Niestety. Ale wystarczyło siedem, żebyście dali lajka. Dziękujemy wam dzisiaj za obecność. Fajnie się grało z tą Knopusz. Kurde, to są diamenty dwa? trzy?
Dwa. Ja mam trójkę, ty masz jedyneczkę.
dwa. No, dywizję czwartą, więc może dwójeczka mi siądzie.
Dokładnie.
Następny raz oczywiście.
Zatem dziękujemy za dzisiaj i do następnego. Pa, pa.